Uszanowanie wszystkim, kto ogląda dzisiejszy odcinek. Moje imię Wiktor Cross, a wy jesteście na kanale HiFi Sensei. Dawno już chciałem nagrać ten odcinek, ale niestety cały czas brak mi czasu, więc nagrywam dopiero go teraz. Pewnie trochę zaciągnie się na dłużej, a więc róbcie sobie kawkę i miłego oglądania. Dzisiejszy odcinek będzie o audio wideo show. Taki krótki przelot po tych rzeczach, które najbardziej mi się podobały albo podobały mi się w tym momencie, jak wchodziłem i było fajnie. Nie czekałem, ponieważ chciałem obskoczyć wszystko, więc bierzcie to pod uwagę, że jeśli czegoś nie wrzuciłem do tego wideo, to nie znaczy, że jakieś tam te pominięte rzeczy będą gorsze lub tam słabe w ogóle i tak dalej. Nie. Po prostu skupiłem się na tym, że jak wchodziłem, było dobrze, to to nagrywałem, to wrzucałem sobie do notesika i już tam nawet ktoś mnie poznał na tym audio wideo show, podbił do mnie, było bardzo miło. Też udało mi się poznać bardzo dużo fajnych i ciekawych ludzi w branży audio wideo. Po kolei będę wszystko wspominał, a na razie zapraszam do oglądania. Więc odpalam sobie swój notesik i już Wam zaczynam opowiadać, od czego to się zaczynało. Ja zaczynałem ogólnie swój audio wideo show z Radisson Blu od Sobieskiego hotelu. Pierwsze, co było na wystawie w Radisson Blu, to właśnie była wystawa rodzimych Fez Audio i Pylon Audio. Była prezentacja nowych Jade od Pylon i powiem szczerze, że dość ciekawie to wygląda. Chcieli nawiązać to do Klipschów Forte albo Cornwall, nie pamiętam już dokładnie, do których chcieli to nawiązać, ale wygląda tak bardzo retro. Fajnie im się udało, bardzo fajnie wygląda. Jest to konstrukcja dwudrożna, czyli mamy do czynienia z monitorem, ale z takim monitorem naprawdę większym, który już stoi na podłodze. Jadę grale z Titanium od Fez Audio i z Ionem odtwarzaczem CD i naprawdę powiem wam szczerze, że przestrzeń mega, bardzo mi się podobała. Ale też zarówno był gramofon od polskiego producenta, od którego dostałem bardzo fajną koszulkę. Od gramofonów w murach powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobały wyglądem, chociaż jeden z moich kolegów powiedział, że no, jest to taka trochę kopia z Transrotora, ale udało mi się zamienić z producentem kilka słów i dowiedziałem się, że producent szkicuje sobie modele tych gramofonów, siedząc w biurze przy wykonywaniu nudnej pracy. A więc no, podejrzewać go o jakieś tam kopiowanie Transrotora uważam za takie trochę niedorzeczne, bo każdy ma coś swojego w głowie i każdy widzi tak, jak widzi, więc można wybaczyć tą podobiznę. Jeśli będziecie zainteresowani, to postaram się skontaktować się z producentem gramofonów Murach i spróbuję nagrać jakąś recenzję o tych gramofonach lub jakiś wywiad z ogólnie producentem. Ale to piszcie w komentarzach, że jesteście zainteresowani, to coś się nagra. Kolejna wystawa to była wystawa STX, też polska firma. Bardzo zdziwiłem się na plusa. Tak jak wchodziłem do tego pokoju odsłuchowego STX-a, to byłem sceptycznie nastawiony, ponieważ właśnie kilku kolegów było ze mną z Polski, którzy nie kojarzą jakoś dobrze sprzętów STX-a. Więc u mnie już taka predyspozycja była, że to nie jest coś dobrego. No ale po odsłuchu kolumn Atom 400 stwierdziłem, że jest coś fajnego i trzeba tym się zainteresować, bo kolumny były ciekawie zbudowane, bo zbudowane jakby po prostu z deski, ale pogadałem z konstruktorem tych kolumn i powiedział, że to nie jest taka zwykła deska, ponieważ zwykła deska ma do siebie to, że może się deformować pod wpływem tam, nie wiem, takich momentów jak wilgoć i tak dalej. Więc to była taka jakaś sklejka, ale wygląda to naprawdę kozacko. Jest naprawdę bardzo grube wykończenie tej deski. Kolumny chyba będą warte około 10 tysięcy złotych, tak jak tam zapytałem u pana, który był odpowiedzialny za tą wystawę. Mam nadzieję, że uda mi się je dostać na testy takie domowe bardziej, żeby posłuchać, bo w warunkach wystawy to nie jest do końca to, co możemy uzyskać w warunkach swoich akustycznych. Więc zawsze jak idziecie na audio wideo show, pamiętajcie o tym, żeby mieć zapas gdzieś z tyłu głowy tego, że pomieszczenie odgrywa 80%, no może przesadziłem, może nie 80%, ale myślę, że 60% to na pewno. Także w pokoju odsłuchowym STX-a bardzo mi się podobały podstawki magnetyczne, na których stały te kolumny. Trochę jak złapałem się za tą kolumnę, ona zaczęła tak się bujać i się przestraszyłem, ale pan od wystawy powiedział mi, że mogę się nie bać i nie martwić, bo jest to konstrukcja magnetyczna i trzyma się naprawdę dobrze. Takiego rozwiązania wcześniej nie widziałem, a więc dla mnie to było też jakąś ciekawostką. Może jak uda mi się ogarnąć te kolumny na odsłuch, to zarazem dostanę właśnie z tymi podstawkami. O ile znałem język angielski, o ile mi tego angielskiego wystarczyło, udało mi się też porozmawiać z panem Metaxa z firmy Metaxa Science i jest to taki skromny bardzo pan, który siedział sobie w takim ubocznym jakimś pokoiku małym. Nie miał tam jakichś kolumn za miliony, miał tam monitory Genelec. Jak zapytałem, dlaczego z takimi kolumienkami, to powiedział, że nie jest to jakieś przedstawienie, co to potrafi, tylko wystawa, żeby ludzie mogli się skupić na jego tworzeniach. I powiem Wam szczerze, że wyglądało to naprawdę jako high-end, jako wyższa półka. Produkuje on szpulowe magnetofony i pewnie tutaj już widzicie na filmiku, jak to wygląda. To odkrył mi tajemnicę lub nie tajemnicę. Powiedział, że niektóre części wytaczają z aluminium na fabryce Porsche. I naprawdę to zacnie wyglądało, niemal jak Porsche. Chociaż sam pan Metaksa powiedział, że nie jest to Porsche, tylko to już można powiedzieć Rolls-Royce wśród magnetofonów szpulowych. Jest to naprawdę przemiły człowiek i odpowiedział mi na wszystkie moje pytania, które tam powstały w tym pokoju odsłuchowym. Dalej kolejnym punktem w moim notesiku znalazły się Sky Audio. Napisałem, że ładny design, monobloki ładne, stanoj za ostro, ale muzykalnie. Tak szkicowałem wszystkie wystawy, ponieważ nie wystarczyłoby mi po prostu najzwyczajniej w świecie czasu, więc będę starał się maksymalnie krótko to opisywać. Kolejny punkcik to Rockna Wave Light DAC z okablowaniem Tellurium Q i z elektroniką Bladeleus. Zaznaczyłem, że było tu bardzo dużo średnicy. Dla niektórych to brzmienie bardzo by się spodobało. Kolejny pokój to Audel Audio z Lay Magnetic. Zaznaczyłem, że całkiem czarujące brzmienie, 20 tysięcy za parę. Czy dużo? Powiem, że dużo, ale co znaczy dużo? Dla każdego jest swój próg, swoja granica. Każdy może wydać swoje jakieś pewne pieniądze na nasz system audio. Ja tam uważam, że powinniśmy cieszyć się z tego, co mamy. Na przykład jak mamy słuchawki od iPhone'a, to powinniśmy się cieszyć muzyką z tych słuchawek, a nie właśnie samymi słuchawkami. Chociaż dość często mamy do czynienia z audiofilami, którzy właśnie mają frajdę z tego, żeby oceniać brzmienie tych kolumn lub słuchawek. Zaznaczyłem też Qualio Celebrio, napisałem, że pełne granie, detal, wygląd bardzo dobrze. A więc możecie sobie zobaczyć na filmiku. Kolejnym punktem w notesiku jest sonar. Pewnie już tutaj widzicie na obrazku, jak to wygląda. Nic więcej nie zaznaczyłem, a więc po prostu oglądajcie, jak to wygląda. Kolejnym punktem jest Saiton. Bardzo szczegółowe granie, mega detal napisałem, warto się zainteresować. A więc pewnie będę się interesował po kolei. No i jak tutaj by się obeszło bez mojego ulubionego Primare? Kolumny Raido z klockami Primare. Raido to kolumny za ponad 100 tysięcy złotych za podstawkowe, a więc kilka razy droższe od elektroniki samego Primare.
No, jak zwykle napisałem, że tutaj bardzo szczegółowo, bardzo fajne, otwarte brzmienie. Co do Primary, to udało mi się poznać pana Terriego, czyli producenta Primary. Też jest bardzo fajnym i ciekawym człowiekiem. Udało nam się pogadać nawet jakieś 20 minut, staliśmy i gadaliśmy o jakichś różnych sprzętach audio. Opowiedział mi też jedną ciekawostkę, którą pewnie dowiecie się niebawem. Jest to mały sekret, który dostałem bezpośrednio właśnie od producenta.
Terry.
Jeśli oglądasz to, to pamiętam, że wiszę Ci strzyżenie, więc w następnym roku, jak przyjedziesz do Polski, to serdecznie zapraszam do mnie do barbershopu Chmielna 98. I to właśnie by było na tyle w hotelu Radisson Blu. Dalej przechodzimy do hotelu Golden Tulip. No i pierwszą wystawą w Golden Tulip to były Estelon Forza. Powiem Wam szczerze, że chciałbym mieć takie kolumny w domu. Cytuję właśnie z bezpośrednio miejsca, jak odsłuchiwałem. Zachwycający design, wokale żeńskie, wszystko brzmi naturalnie, kontrola basu. Wystawa tych kolumn była naprawdę dużym pomieszczeniu odsłuchowym i to naprawdę dużym. Powiedziałbym, że to wyglądało bardziej na salę konferencyjną i powiem Wam, że dawały radę. Nie było tych kolumn tam za mało. Kolejną ciekawą salą dla mnie to była sala Ion. Na początku dość ciekawie panowie prezentowali właśnie swój sprzęt i bardzo mi się podobało. Napisałem, zaznaczyłem, że prezentacja dość ciekawa. Też zaznaczyłem, że brzmienia Ion w połączeniu z Accuton potrafi zadziwić słuchaczy szukających przestrzeni i powietrza, których tam naprawdę nie brakowało. Zaznaczyłem też, że muzykalność jest na wysokim poziomie. Ten setup chciałbym też mieć na wyłączność. Przedstawiciel Iona na moje kilkukrotne pytania, czy da radę grać rocka na wzmacniaczach lampowych Iona, starał się mnie olewać. Powiedziałem mu, że rozumiem i zdaję sobie sprawę na przykład, że niektóre rockowe rzeczy zrealizowane lub nagrane w słabej jakości, ale chodziło mi o to, czy potrafią na przykład te wzmacniacze rozłożyć sekcję perkusji, taką szybką powiedzmy jak w System of a Down lub coś w tym stylu. I na koniec po prostu sam ten producent czy przedstawiciel podszedł do mnie, bo zobaczył, że zrobiłem się taki trochę zniesmaczony po tym olewaniu. Powiedział mi, że rocka potrafi grać każdy zestaw, a najważniejsze, żeby grał muzykę klasyczną. Z czym mogę się zgodzić, bo w muzyce klasycznej potrzebujemy bardzo dużo dynamiki, ale właśnie potrafić grać rocka też trzeba umieć. Dalej przychodzę do Stadionu Narodowego i na Stadionie Narodowym niestety straciłem głos podczas całego audio-wideo show i nie mogłem nagrać live'a, bo chciałem zrobić w live'ie, żebyście podziwiali to wszystko na żywo, kto nie mógł wyskoczyć i zobaczyć, co tam się dzieje, więc nagrywam to dopiero teraz, ale myślę, że tak na spokojniej to jest lepiej trochę nawet, bo mogę sobie jakieś przemyślenia mieć, ciekawiej to zaaranżować, w sensie takim, że zmontuję to fajniej i pokażę Wam przebitki z tych rzeczy. I pierwszą wystawą na Narodowym to była wystawa polskiej starej Unitry, tylko że w nowej odsłonie. Podobno już niebawem będą prezentacje tych klocków. Szczerze mówiąc, nawet to wyglądało bardzo ciekawie. Mi się podobało, co najmniej. Kolegom z Polski podobało się nie mniej. Jestem ciekaw, jak to będzie brzmiało i mam nadzieję, że też odezwę się do Unitry i te sprzęty mi wypożyczą na testy. A więc może niebawem powstaną recenzje z niektórych sprzętów z tej całej listy mojej. A więc może ktoś z Unitry ogląda, to panowie, pożyczcie mi proszę sprzęt do testu, do recenzji. Pierwsza sala, nie licząc sali wideo, bo sale wideo mnie mniej interesowały, więc pierwsza sala po sali wideo na Stadionie Narodowym to była sala JBL plus elektronika Mark Levinsona. Bardzo otwarte brzmienie, całkiem ciekawie to brzmiało. Dla mnie wygląd na dużego minusa, nie postawiłbym czegoś takiego, nawet jakbym miał duże pomieszczenie odsłuchowe, duże mieszkanie. Nie podoba mi się po prostu i tyle. Przy kolejnej sali zacytuję. Przy tej sali zacząłem rozumieć, że na Narodowym mieszkają raczej wieloryby. Głośniki Horns z elektroniką Qualition i CD Ion zagrały mega naturalnie, przestrzennie i muzykalnie. Grała jedna z płyt Aldiego Meoli. Kolejna sala to Bowers & Wilkins 800 serii z elektroniką Luxmana i powiem, nie uderzyła twarzą w błoto. Też z Bowers & Wilkins to była kolejna sala z serią 700, to nowa seria od Bowers & Wilkins. Szczerze mówiąc, byłem nawet zainteresowany tą nową odsłoną 700 serii i całkiem ciekawe brzmienie. Co prawda brzmiały one z wzmacniaczem Rotel i streamerem Rose RS150. Napisałem, że bardzo zrównoważony, bas bardzo głęboki, ale kontrolowany. Więc są to ciekawe kolumny dla drugiego mojego zestawu, bo właśnie planuję zakup kolumn podłogowych, więc może pojawi się niebawem recenzja Bowers & Wilkins 700. Kolejna sala to Martin Logan, które dawno, dawno chciałem posłuchać, bo to są elektrostatyczne kolumny. Jest to zupełnie inna konstrukcja niż konstrukcja dynamiczna. Napisałem, że jest zauroczenie, ale w końcu jakoś mi się nie podobał bas. Nie wiem dlaczego, opisałem to jako dziwny bas. Nie zrozumiałem, ponieważ wiadomo, że mogła pogorszyć akustyka pomieszczenia i tak dalej. Więc po prostu napisałem, że dziwny bas i fajnie by było je posłuchać w swoim pomieszczeniu z moim wzmacniaczem. Więc tak, kolejna sala to sala Gato. Gato Audio wykorzystują w swoich kolumnach głośniki SB Acoustic i powiem Wam szczerze, że te granie bardzo mi imponowało.
Jakby powiedział jeden z moich kolegów audiofilów, jest to brzmienie takie efekciarskie. Wilson Audio kilkukrotnie mnie tam zaskoczyło na audio video show i mogę nominować nawet te kolumny jako jedne z najlepszych w ogóle na audio wideo. Chociaż nie ukrywam, że jeszcze jedne mi się bardzo podobały, ale to po kolei. Więc Wilson Audio Chronosonic napędzane są mega głębia i jad, jak powiedział Paweł. Pozdrowienia. Trochę mniejsze Wilsony grają mega dobrze z monoblokami Den D'Agostino. Klasyka jak w Filharmonii. Model to był Alexia. Powiem Wam szczerze, że ten zestaw z Den D'Agostino podobał mi się nawet bardziej niż tamten wyższy, który był w poprzednim pokoju, ponieważ w poprzednim pokoju to brzmiało jakoś bardzo klarownie, a w pokoju z Den D'Agostino już to było taki bardziej średnicowe, bardziej ciepłe, nasycone brzmienie. No, kolejnym bardzo ciekawym przedstawieniem było przedstawienie Blumenhoferów. To już obsmarowane zostało na wszystkich forach chyba, na wszystkich facebookowych stronach. Wszyscy piszą, że było bardzo fajnie i bardzo ciekawie. Tak, było bardzo fajnie, bardzo ciekawe. Wygląd taki bardzo awangardowy, ale no takie pieniądze, za które te kolumny są oferowane, raczej nie dla zwykłego Kowalskiego. Również odkryłem dla siebie Emotivy. Grali kolumny łącznie z elektroniką, czyli cały zestaw był Emotivy, tylko chyba streamer mieli z czegoś innego. Napisałem, że całkiem dobrze, bas szybki, szczegóły są, przestrzeń, to co właśnie lubię. Komplet kosztuje 28 tysięcy pre, końcówka mocy i kolumny, więc to już bardziej w takim budżecie, którym możemy sobie pozwolić. No i kolejny z takich faworytów moich to były kolumny Piega z elektroniką Naim. Grale techno z takimi wybrzmiewającymi detalami malutkimi, które można było wychwycić. Odznaczyłem bardzo szybki bas i dobry detal w tych kolumnach i napisałem, że to jest mój dźwięk, bo tak jest mój dźwięk. Lubię detaliczne, czyste, klarowne brzmienie i niemal ważny dla mnie jest właśnie ten szybki bas. Dość często jest w kolumnach z bas refleksem z tyłu. Jest tak, że ten bas jest taki trochę rozciągnięty, co mi się nie podoba właśnie. W tych kolumnach czegoś takiego nie występowało, ponieważ z tego co pamiętam to były zbudowane na membranach biernych, więc pogłosów powietrznych tam nie było. Stadion Narodowy Level 2 i pierwsze co rzuciło mi się w uszy to SB Audio Elektronika plus Intrada, holograficzna scena, bardzo przyjemne i wyrównane granie. Chyba przetworniki są papierowe, z tego podoba mi się sygnatura i barwa brzmienia. Kolumny Claude kosztują 34 za parę. Przetworniki Morela, nawet najtańszy model potrafił podarować fajne odczucie i wgląd w scenę. Głośniki Epos S14N, streamer Meitner. W tym pokoju niestety albo stety przekonuję się, że streaming mocno idzie do przodu. I w sumie zasięgam swoją pamięć, mało systemów na czole z gramofonem zagrało dobrze. Streaming z Tidal. Kolejny odhaczony pokój na plusa to pokój z Herbertem. Gra bardzo przekonująco, dość szczegółowo, bas szybki, zwarty, mi się podoba. Elektronika VTL i Transparent, głośniki Rockport Technology bardzo ładnie eksponują scenę. Nawet przy graniu z gramofonu jest dynamicznie. I tu zabieram słowa o streamingu z powrotem. Zwracam honor krążkom czarnym. W pokoju Rockport i Elektronika Electrocompaniet mało nie stwierdziłem, że gra za metalicznie. Okazało się, że gra japońskie wydanie CD. Na szczęście przełączyli Państwo na streaming i tu wszystko wróciło do swoich normalnych możliwości. Chord Electronics plus Spendor. Bardzo szybkie brzmienie, mocno klarowne. Czy chciałbym posiadać? Nie wiem, ponieważ wygląda to całkiem, całkiem kosmicznie, bardzo fajnie, minimalistycznie bym powiedział. Ale ten system jest za bardzo klarowny. Powiedziałbym, że lepiej by to się nadawało w studiu nagraniowym. Co dziwnego, na tym narodowym najbardziej podobały mi się takie tańsze systemy, jak na przykład Elektronika Arcam z głośnikami Cabasse. Mega wgląd w scenę, ale męczyły mnie subwoofery. Nawet nie patrząc na to, że to były subwoofery od firmy REL. Perlisten napisałem, że mega dobre granie, saksofon jakby grał w sali obok mnie. I ostatnim był pokój T&A i napisałem tak. Matko Boska, dziś pierwszy raz zobaczyłem, a co najważniejsze posłuchałem magnetofon szpulowy marki Studer. Kto nie w temacie, powiem, że na tym kiedyś nagrywano największe hity od największych
Gold dust from my feet on the sunny, shiny side of the street.